Kurde, co jest? Ty, nie gra Premier League? Nie ma La Ligi? Serie A? Kurczę, no to co ja będę oglądał w te wakacje, jak wszystkie ligi skończyły grać? Halo, i co mam robić?
Nic nie mogę powiedzieć wprost, ale mogę dać ci wskazówki. To liga, w której grają legendarne kluby, które na pewno kojarzysz. To liga, w której będą miały miejsce półfinały i wielki finał o awans. Liga, w której grają takie gwiazdy jak Michał Pazdan czy Jacek Góralski. I co najlepsze, liga, którą możesz obejrzeć z trybun albo z darmowej transmisji.
Ty, a to nie jest Betclic druga liga? A ty? Co się patrzysz? To moja ostatnia szansa na piłkarskie emocje po sezonie. Ty też musisz tam być.